Witam wszystkich serdecznie. Mam, nazywam się Miętus-Ostrowska Maryja. Mam osiemdziesiąt sześć lat. Adwentystą dnia siódmego jestem dwadzieścia osiem lat. Czytam Pismo Święte i nauczyłam się kilka psalmów na pamięć i chciałam powiedzieć. Psalm pierwszy Dawidowy, dwudziesty trzeci. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Duszę moją pokrzepia, wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości ze względu na imię swoje. Choćbym szła ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Tyś jest ze mną. Kij Twój i laska Twoja mnie pocieszają. Zastawiasz stół wobec nieprzyjaciół moich. Głowę moją namaszczasz olejem, kielich mój się przelewa. Dobroć i łaska towarzyszyć mi będą przez wszystkie dni i zamieszkam w domu Pana przez długie dni życia mego. Amen. Fragment Psalmu Dawidowego, sześćdziesiąty trzeci. Boże, Tyś Bogiem moim, Ciebie gorliwie szukam, Ciebie pragnie dusza moja, tęskni do Ciebie ciało moje, jak ziemia zeschła, spragniona i bezwodna. Tak wyglądałam Ciebie w świątyni, Panie, by ujrzeć moc Twoją i chwałę Twoją. Bo większa jest łaska Twoja niż życie. Wargi moje wysławiać Cię będą, tak błogosławić Cię będę dopóki życia mego. W imieniu Twoim wznosić będę ręce moje do Ciebie, Panie, a Ty wysłuchaj modlitwę moją. Amen. Psalm sto trzynasty. Alleluja. Chwalcie słudzy Pana, chwalcie imię Pańskie, niech imię Pańskie będzie błogosławione odtąd aż na wieki. Od wschodu słońca aż do zachodu, niech imię Pańskie będzie uwielbione. Pan jest wywyższony nad wszystkie narody, chwała Jego sięga nad niebiosa. Któż jest jak Pan nasz i Bóg nasz, który mieszka na wysokościach i patrzy w dół na niebo i ziemię. Nędzarza podnosi z prochu, ubogiego wywyższa ze śmieci, aby posadzić go z książętami, książętami ludu swego. Sprawia, że niepłodna ma dom, jest matką cieszącą się dziećmi. Alleluja, amen. Psalm sto dwudziesty pierwszy. Al, oczy moje wznoszę ku górom, skąd nadejdzie mi pomoc. Pomoc moja jest od Pana, który uczynił niebo i ziemię. Niechaj się nie da potknąć mej nodze, niech nie drzemie stróż, oto nie drzemie, niech nie zasypia stróż Izraela. Pan stróżem moim, Pan cieniem Twoim, po prawicy Twojej. Słońce nie będzie Cię razić za dnia, ani księżyc w nocy. Pan strzec Cię będzie od wszelkiego zła. Strzec będzie wyjścia i przyjścia, teraz i na wieki wieków. Amen. Psalm setny, dziękczynny.
Wykrzykuj Panu cała ziemio, służcie Panu z radością, przychodźcie przed oblicze Jego z weselem. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem. On nas uczynił i do Niego należymy. Myśmy ludem Jego i trzodą pastwiska Jego. Wejdźcie w bramy Jego z dziękczynieniem, przedsionki Jego z pieśnią chwały, wysławiajcie Go, uwielbiajcie imię Jego, bo dobry jest Pan, na wieki trwa łaska Jego, a wierność Jego z pokolenia w pokolenie. Amen. Psalm piętnasty Dawidowy. Panie, kto przebywał będzie w namiocie Twoim? Kto zamieszka na Twej górze świętej? Ten, kto żyje nienagannie i pełni to, co prawe, i mówi prawdę w sercu swoim, nie obmawia językiem swoim, nie czyni zła bliźniemu swemu, nie znieważa sąsiada swego. Sam czuje się wzgardzony i niegodny, a czci tych, którzy się boją Pana. Choćbyś złożył przysięgę na własną szkodę, nie zmieni jej. Pieniędzy swych nie pożycza na lichwę, nie da się przekupić przeciw niewinnemu. Kto tak czyni, nie zachwieje się nigdy. Amen. Psalm sto trzydziesty. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie, Panie, wysłuchaj głosu mojego, nakłoń uszu swych na głos błagania mego. Jeśli zważał będziesz na winy, Panie, Panie, któż się ostoi? Jedynie w Tobie jest odpuszczenie, aby się Ciebie bano. Panu pokładam nadzieję, dusza moja żyje nadzieją. Dusza moja oczekuje Pana, tęsknię niż stróże poranku, bardziej niż stróże poranku. Izraelu, oczekuj Pana, gdyż u Pana jest łaska i odpuszczenie u Pana obfite. Pan wyzwoli Izraela od wszystkich win jego. Amen. Psalm ósmy Dawidowy. Panie i Władco nasz, jak wspaniałe jest imię Twoje na całej ziemi. Ty, któryś wyniósł majestat swój nad niebiosa, tu z dzieci i niemowląt ugruntowałeś moc na przekór nieprzyjaciołom swoim, aby poskromnić wroga i mściciela. Panie, gdy oglądam dzieło palców Twoich, księżyc, gwiazdy, któreś Ty ustanowił, czymże jest człowiek, że o nim pamiętasz, lub syn człowieczy, że go nawiedzasz? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów, chwałą i dostojeństwem go obdarzyłeś. Dałeś mu panowanie nad dziełami rąk swoich. Wszystko złożyłeś pod stopy jego. Owce, bydło wszelakie oraz zwierzęta polne, ptactwo niebieskie i ryby morskie i wszystko, co ciągnie szlakami mórz. Panie, Władco nasz, jak wspaniałe jest imię Twoje na całej ziemi. Amen. Psalm sto trzydziesty ósmy.
Wysławiam Cię, Panie, z całego serca mego, śpiewam Ci wobec bogów, oddaję pokłon przybytkowi Twemu świętemu za łaskę i wierność Twoją. Bo nad wszystko wywyższyłeś imię i słowo Twoje. W dniu, gdy Cię wzywałam, wysłuchałeś mnie, dodałeś mocy duszy mojej. Wysławiać Cię będą, Panie, wszyscy królowie ziemi, gdy usłyszą słowa ust Twoich. Opiewać będą drogi Pańskie, gdyż wielka jest chwała Twoja. Zaiste, wzniosły jest Pan, a jednak spogląda na uniżonego, a dumnego z daleka poznaje. Choćbym się znalazł w niedoli, Ty mnie zachowasz przy życiu. Przeciwko złości nieprzyjaciołom moim wyciągniesz rękę, a prawica Twoja wybawi mnie. Pan dokona tego dla mnie. Panie, łaska Twoja trwa na wieki, nie zaniechaj dzieła rąk Twoich. Amen. Wszystko na cześć, na chwałę Twojego świętego imienia, Panie, aby Ciebie, Boże, uwielbić, Ojca i Syna i Ducha Świętego, który mi pomaga, że mogę, mogę powiedzieć i chcę wytrwać do końca z Tobą, Panie.